Słuchajcie, bardzo ważna wiadomość, także oglądajcie cały odcinek. Zanim oczywiście zobaczymy sklep, wysyłam jeden prezent losowej osobie i pamiętajcie, że wy też możecie dostać taki prezent ode mnie. Wystarczy, że wpiszecie kod Ewela, który widzicie, i zaprosicie mnie do znajomych. E, dobra, niech to będzie e, Maciek. Maciek, masz takie coś. E, nagrywam to drugi raz, także no, drugi skin, bo muszę wam coś powiedzieć bardzo ważnego na odcinku. E, taki mamy hydrant w ogóle w sklepie. E, Zanim wam pokażę nowego świątecznego skina, bo jest, e, to muszę wam powiedzieć ważną rzecz. E, Po pierwsze, to co mówiłem, jeśli wstaniecie, no tego nie mówiłem, jeśli wstaniecie teraz przed szkołą i zaprosicie mnie do znajomych, to znaczy, że was dodam, także wpadajcie do mnie do znajomych. Pamiętajcie, że dodaję tylko i, tylko i wyłącznie wspierających z kodem Ewela, także z góry dziękuję. No i bardzo wam muszę podziękować, że wpisujecie kod, jesteście mega. Kto ma kodzik, napiszcie w opisie, poprzy, w opisie, w komentarzu, to ja wam poprzypinam serduszka, jesteście wspaniali. No i jaka jest bardzo ważna informacja? Ta emotka do tego będzie pasować. Ewela ma dzisiaj urodziny. I co robimy? Mega, mega akcję musimy zrobić. Słuchajcie, każdy z was, kto ma Instagrama, niech wbije do niej pod ostatnie zdjęcie. Po pierwsze, zostawi jej followa na Instagramie, a po drugie napisze komentarz z życzeniami urodzinowymi. Mam nadzieję, że to zrobicie. I to ma być dzisiaj siła Rafy. No, mam nadzieję, no trzymam kciuki, żeby, żebyście to zrobili. Bardzo wam z góry dziękuję. Dobra, wędkarkę. Mamy wędkarkę, tak wygląda. E, mamy brokat. Mamy bezpiecznik. Niebezpiecznik chyba, o. Mamy obrotowy ten. Mamy trzepolotka. E, mamy miraż. A, miraż ma jeszcze tutaj przecież tego Luminosa. Taki zbierak, bardzo ładny zbierak, polecam. I taka, taka skórka, skórka słaba. Mamy kamienne serce. I takie sztylety, te sztylety są fajne. No i oczywiście mamy nowe rzeczy. Nowy hydrancik. Pieseła, ale pieseła to za chwilę. I taki zbierak, świąteczny zbierak za tysiąc dwieście. Możecie ocenić, jak będziecie pisać komentarze, to ocencie tego, ski, tego skina i ten zbierak. No i zobaczmy na style tutaj. Pierwszy to jest taka psina, a drugi to jest taka psina. I wam pozostawiam opinię, piszcie w komentarzach. No i co? No tak, tak, tak ten skin wygląda. No nie wysyłałem go dzisiaj, wysłałem wcześniej Miraża i Hydranta. No i w sumie, w sumie dwa skiny poszły, słuchajcie, dwa skiny dzisiaj. No i co? Mam nadzieję, że wbijecie do Eweli na Instagrama, złożycie jej życzenia. No i na urodziny też możecie zawsze zostawić jej tego followka. No a właśnie, tu jeszcze jedna ważna informacja. Wtedy, kiedy mówię o kodzie, mam informować was, że jestem partnerem Epic Gamesa, jakbyście nie wiedzieli, ale to, to tyle. No, życzę wam miłego dnia i trzymam za was kciuki, żebyście pokazali siłę na Instagramie. Trzymajcie się i no pamiętajcie, już wtorek, później środa, czwartek, piątek z górki. Trzymajcie się, na razie.